Zbożem. Spróbuj. Albo tutaj, tutaj w tym stadzie ym, krów, które masz, a weź spróbuj tego środka. A tutaj mam taką maszynę, takie promieniowanie wytwarza. Zobacz, co się stanie wtedy. Jakieś eksperymenty. A weź połącz, na, spróbuj na przykład połączyć krowę z, ze świnią. Czy człowieka na przykład z antylopą. I zobacz, co z tego wyjdzie. Eksperymenty mogą być prowadzone i są prowadzone na ogromną skalę. Zobaczcie, ile eksperymentów genetycznych na Ziemi jest prowadzonych przez nas, przez ludzi, prawda? I czy my się zastanawiamy, może my tak, ale ci, którzy prowadzą te eksperymenty, nie zastanawiają się nad tymi zwierzętami, tylko prowadzą te eksperymenty genetyczne. Ziemia jest miejscem, gdzie prowadzi się ogromną ilość eksperymentów genetycznych. Ludzi też się klonuje, miesza z innymi istotami. To cały czas się odbywa. Więc ci, którzy zarządzają Ziemią, też takie coś robią. Są pewne wyznaczone miejsca, gdzie się to robi. Stąd między innymi to, to co my nazywamy zanieczyszczeniem środowiska, ono istnieje, prawda? Ono się rozpowszechnia. W pewnych miejscach jest bardzo duże, w pewnych miejscach jest mniejsze. Stąd też pewne izolowane miejsca, jak na przykład dżungla amazońska, miejsce, gdzie, gdzie normalny człowiek nigdy nie stanął na ziemi. Samoloty mogą latać, ale ludzie tam nigdy nie byli, nigdy nie weszli, bo nie są w stanie wejść. Bo wiecie, że prawdziwa dżungla jest taka, że, że po prostu do niej nie wejdziesz. Jest tak gęsta, że musisz sobie wyciąć przejście. Albo w, jak, jak żmija starać się wejść. Ona jest tak gęsta, naprawdę. E, więc, a jak już wejdziesz, no to musisz jakoś przeżyć. Jak przeżyjesz kilka godzin, to to już jest wielki sukces. Jakby nas, kogoś, mnie na przykład wrzucić do takiej dżungli, to ja nie wiem, czy ja przeżyję jednej nocy, na pewno bym nie przeżył. Zeżarłoby mnie tam wszystko. Mówię, ponieważ widziałem to. Byłem w dżungli w Peru, z tym, że byłem nie w prawdziwej dżungli, tylko już w takiej, no tam wiadomo, przerobionej. No to tam jest strach wyjść z domu w nocy. Tam jest oczu więcej niż liści, dosłownie. I wszystko chcecie zjeść. Gdziekolwiek się ruszysz, nie wierzysz? Proszę bardzo, pojedź i weź, wybierz się na wyprawę, bo e, są organizowane wyprawy grupy ludzi do dżungli. Oczywiście to nie jest dżungla, tylko już takie przygotowane dla turystów. I co? I mój kolega, który teraz mieszka, ten Grzesiek w Peru, poszedł na taką wyprawę. I co? I powiedział, że więcej nie pójdzie, bo całej nocy nie przespał.
Bo co, on był mądry na tyle, że wziął sobie hamak i rozwiesił. Ale cóż z tego, jak te mrówki i tak do niego doszły i mu to zaczęły coś tam żreć i dziurę mu w plecaku. Ktoś inny namiot położył i też mu dziurę w namiocie wygryzli. To było dosłownie w, kilka, w kilkadziesiąt minut. Wygryzły dziurę i też nie mógł spać. Mrówki, karaluchy, to miliardy, wszystko naokoło się rusza. To jest nie do wyobrażenia. Jak człowiek tego nie zobaczy, to nie jest w stanie sobie tego wyobrazić.
Czy, Joachimie, chcesz przez to powiedzieć, że my, którzy się tu pojawiamy na Ziemi, większość ludzi, czy istot, którzy się rodzą na Ziemi, są w pewien sposób manipulowani przez te, tych, co posiadają Ziemię?
To jest dosyć skomplikowane w tym sensie, że to jest wielowarstwowo. Każdy z nas, w cudzysłowie każdy, a powiedzmy każdy, takie przybliżenie, myśli przede wszystkim o tym, żeby jemu było dobrze, prawda? Chociaż wiadomo, są jednostki, którzy, które tak nie myślą. Ale jest to naturalne. Egoizm jest najbardziej naturalną cechą człowieka. Jest najbardziej pozytywną cechą człowieka. Przede wszystkim zadbać o siebie. A jak coś na drodze tego, żeby mi było dobrze, w moim mniemaniu stoi inna istota, która powoduje, że mi jest gorzej zamiast źle, no to ja będę się tak starał działać, żeby albo tą istotę usunąć, albo ją zmanipulować, żeby ona działała tak, że na moją korzyść, oczywiście na to, co mi się wydaje, że jest moją korzyścią, bo to, że mi się wydaje, że jest na moją korzyść, nie znaczy, że jest na moją korzyść.
Jak ja chcę. Moją korzyść.
Stąd ludzie tak jak my, którzy tutaj siedzą, już mogą sobie, sobą nawzajem manipulować, e, świadomie czy nawet nieświadomie. To jest wbudowany mechanizm, który powoduje, że ja tak działam na innego człowieka, żeby ten człowiek, żeby jego działanie było korzystne dla mnie. Chyba że jestem świadomy tego mechanizmu i go kontroluję, to wtedy może w znacznie mniejszym stopniu tak postępuję. Albo mam jakiś program, gdzie chcę doświadczać, że wszyscy ze mnie są, a ja daję wszystko i jestem ostatnim niewolnikiem i nic, no to wtedy doświadczam tego. Poza tym to jest człowiek z człowiekiem, a na poziomie takim jak dostajesz w zarządzanie coś, na przykład dzieci w szkole, jesteś nauczycielem i nauczasz, prawda? Albo jesteś kierownikiem jakiejś tam grupy, albo dyrektorem jakiejś fabryki, no to wtedy też w twoim interesie jest, przynajmniej w twoim mniemanym interesie, tak zadziałać na tych ludzi, żeby oni działali w sposób, który tobie wydaje się, że jest korzystny dla ciebie, dla firmy czy dla twoich założonych celów. I dlatego manipulujesz nimi, albo proponując im marchewkę, albo Używając kija. No i na wyższym poziomie znowu jest, że ten dyrektor, jest cała korporacja zrzeszonych firm i tam jest najwyższy, który siedzi, może to być właściciel, może to być dyrektor, który tak samo myśli, prawda, że no to powinno działać wszystko jak w zegarku szwajcarskim idealnie. I jak coś, ktoś stoi na przeszkodzie, to ja używam swoich umiejętności, znajomości, koneksji politycznych, firmowych, broni, no czegokolwiek, hipnozy, sugestii społecznej, najprzeróżniejszych narzędzi, jakie tylko mi przyjdą do posiadania, do tego, żeby manipulować. I na wyższym poziomie, powiedzmy, taki prezydent, taki premier, no też czuje się jak gdyby odpowiedzialności za jakąś grupę ludzi i on też będzie wykorzystywał te narzędzia. I tak dalej, aż po sam szczyt.
Ale czy władca jest oświecony, czy władca jest raczej chciwcem, który... No, ja mówię teraz o władcy ziemi, jak ty to widzisz?
Co to znaczy oświecony?
No, oświecony w takim sensie, że yy, chce harmonii i dobra.
Co to jest harmonia i dobro?
Ale już doszła takie bardzo podobne.
Równowaga, pewna równowaga. Pewna równowaga, która jest konieczna, żeby życie było, żeby się toczyło.
Jest teraz taki,
Tak, tak to rozumiem.
na ekrany wszedł teraz taki film Władcy Umysłów i to, co Joachim mówi, to tam jest pokazane. Nie wiem, jak długo będzie na tym, na...
Warto obejrzeć.
No mówię, no ale to on pokazuje ten mechanizm, o którym mówi Joachim.
Ale gdzie? W, na a w kinach.
W kinach jest. Nie, nie, w kinach. Władcy Umysłów.
Też mam pytanie jedno.
Powiem ci, skończę, powiem ci, że jest to bardzo trudne pytanie.
Tak jest.
Powiem ci, że to pytanie to jest takie pytanie, że ja jak zacznę mówić, to do wieczora nie skończę. A i tak się niczego nie dowiesz z tego. <laughs> Jest to pytanie, na które można... Dzięki temu pytaniu powstały całe systemy filozoficzne, religijne, szkoły rozwoju duchowego i tak dalej. Ono opiera się na tym, że człowiek nie wie, że jest świadomością, a wszystko inne jest jego twórczością. Kiedy nie wiesz, że jesteś tym, co tworzy wszystko, to wydaje ci się, że istnieje coś, co jest poza twoją twórczością. Istnieje coś, co nie jest twoim tworem, bo tak naprawdę wszystko jest twoim tworem na tym najwyższym poziomie. Trudno mi to opisać, ponieważ e, słowa nie są w stanie tego opisać, ale Jeżeli staram się wizualnie to opisać, to mówię o poziomach, o sferach i tak dalej, ale jeżeli czujesz to, czym naprawdę jesteś, że jesteś świadomością, czyli praktycznie jesteś wszystkim, masz pełną wszechmoc, pełną wszechwiedzę i władasz wszystkim, a mało tego, to wszystko jest tylko i wyłącznie w twojej wyobraźni, to dla ciebie nie istnieje dobro, zło, oświecenie, nieoświecenie. Natomiast jeżeli tracisz tą wiedzę, że jesteś wszystkim, że jesteś świadomością, czyli uprymitywniasz się, czyli zawężasz sferę świadomości, w której żyjesz, zamiast być pełną świadomością, to zawężasz do takiej miniaturowej, to wtedy tworzysz odrębną istotę. Ja, ja tą istotę nazywam ja. Wtedy tworzysz ja. I to ja czuje się indywidualne, inne od pozostałych ja. Oczywiście jest to tylko iluzja, ale jest. Dobra zabawa. I teraz ja zaczyna tworzyć życie, zaczyna tworzyć wszechświaty, zaczyna tworzyć ruch. Żeby tworzyć ruch, no to musi być coś, co się porusza, a żeby się poruszać, to musi być różnica potencjałów. Dobro i zło to są różnice potencjałów. Zimno i ciepło to są różnice potencjałów. Dzięki temu, że istnieje dobro, no może odwrotnie, nie, no dobrze. Dzięki temu, że istnieje dobro, powstaje zło. Gdyby dobra nie było, to zło nie ma możliwości zaistnienia. A dzięki temu, że istnieje zło, może się rozwijać dobro. Jest to ruch taki sinusoidalny, nawzajem przeplatający się. Tak. Mówi się inaczej, diabeł i Bóg stworzyli ten świat. No oczywiście, ponieważ inaczej się go nie da stworzyć. Nie da się stworzyć światła, nie może istnieć światło, jeżeli jest ciemność. Gdybyś nigdy nie widział ciemności, to ja bym ci mógł opowiadać o tym, co to jest ciemność i ty byś nie zrozumiał w życiu. Gdybyś nigdy nie poczuł ciepła, to bym ci mógł opowiadać o tym i nigdy w życiu nie zrozumiesz. Dlatego jest to trudne pytanie. Jest to pytanie, e, można filozofować bardzo długo na ten temat. Jeżeli poczujesz to, czym naprawdę jesteś, to te pytania wszystkie naturalne odpadną, znikną. W naszym pojęciu oświecony, my powszechnie uważamy, że ktoś, kto jest oświecony, to jest i mądry, i wie wszystko, albo wie bardzo dużo i potrafi mi pomóc w taki czy inny sposób, potrafi e, wyrzucić złych duchów, złe, złe duchy ze mnie, e, uleczyć mnie, poprowadzić mnie e, do pełni świadomości, dać mi informacje, które pozwolą rozwinąć się mojemu duchowi. Tak, takie jest powszechne mniemanie. W rzeczywistości jest to rodzaj zabawy, który jest potrzebny. Różnica potencjałów. Mistrz duchowy i jego uczeń. Prawda? Mistrz duchowy nie jest w stanie istnieć i nie istnieje, jeżeli nie ma uczniów. Czyli jest ktoś, kto musi ssać i jest ktoś, kto musi promieniować. Różnica potencjałów. Bez tego nie będzie ruchu. I to jest taka zabawa. W rzeczywistości ten jest tak samo potrzebny albo niepotrzebny jak ten. Ani ten nie jest lepszy, ani ważniejszy, ani ten. Czyli na przykład wielce uduchowiony mistrz duchowy, który siedzi przepięknie, wszyscy przed nim padają, wcale nie jest mądrzejszy i ważniejszy niż jakiś pijak pod budką z piwem. Ja nie widzę, żeby on był ważniejszy, czy bardziej potrzebny, czy mniej potrzebny. Natomiast jeżeli ten znajdzie kogoś, kto będzie go uwielbiał i słuchał i ssał z niego, to ten zacznie promieniować, ten mistrz duchowy. Bez tego mistrz duchowy jest bezużyteczny, a uczeń, uczeń nie istnieje. A bez ucznia, także widzicie, to są tylko i wyłącznie różnice potencjałów, bez których ruch jest niemożliwy, życie jest niemożliwe. To jest twórczość człowieka, a ponieważ twórczość człowieka jest nieograniczona, dlatego człowiek tworzy nauczycieli i uczniów, tworzy systemy całe edukacyjne. Dzięki temu mamy to, co nazywamy życiem. A teraz proponuję przerwę, żeby coś sobie golnąć, co? <laughs> I będzie ruch. <laughs>
Nie, gdzie różnica potencjału?